Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kryptowujek. Zapraszam do dzisiejszej krótkiej aktualizacji, co się dzieje z Bitcoinem i oczywiście przypominam też o konkursie handlowym na platformie PrimeXBT. Jeżeli jeszcze nie macie konta i chcielibyście wziąć udział w takim konteście, no to organizujemy za 2 dni od poniedziałku, zacznie się 10-dniowy konkurs handlowy. Jeżeli chcecie dołączyć do niego, musicie na swojej stronie głównej PrimeXBT wejść do zakładki Contests. Kiedy tam wejdziecie, będzie KW Trading Challenge, czyli kryptowujek, i naciśniecie Join. Będziecie musieli podać jakiś pseudonim i po prostu hasło 123456. Przypominam, że są zasady odnośnie zgarnięcia jednej z tych nagród. Są nagradzane pierwsze 5 miejsc. 700 dolarów, 400, 300 i po 50 czwarte i piąte miejsce, takie nagrody pocieszenia. Minimum obrót 10 milionów dolarów i minimalna ilość trade'ów to 50. I w zależności od tego, jaki będziecie mieć wynik po 10 dniach, no to zajmiecie któreś tam miejsce. Także zapraszam, jeżeli jeszcze nie macie konta, tak jak mówiłem, link w opisie znajdziecie. Jeżeli usłyszycie teraz mojego pieska, no to znaczy, że leży koło mnie i mikrofon to wyłapuje. Mam jednak nadzieję, że tego nie będzie słychać. Tak, to wszystko na temat kontestu. To nagrody są to vouchery o wartości 700 dolarów, 400, 350 i 50 do wykorzystania na platformie PrimeXBT, więc generalnie z tego można zrobić prawdziwe pieniądze, jeżeli po prostu uda Wam się zrobić ten obrót. Już jest zapisanych 39 osób, z tego co wiem, to trochę brakuje, więc kto chciał wziąć udział, no to przypominam, że można wziąć udział. Także zapraszam i oczywiście, jeżeli będziecie chcieli, możecie też skorzystać z Weekly Battle, to jest bez konkursu, tylko że tutaj bierze udział bardzo duża ilość osób i czasami są pełne te pokoje. A tak samo są też inne kontesty, które są organizowane przez innych influencerów, więc możemy próbować handlować w ten sposób. Nie o to chodziło. <laughs> Przemigrowałem troszeczkę, nieważne. Przejdźmy do Bitcoina. Co tu się działo tak naprawdę? Dlaczego mieliśmy ten zjazd? Ja bym powiedział tak, musimy zacząć od tego w ogóle, w jakim jesteśmy miejscu, bo tutaj mamy tą górę, od której się odbiliśmy 32 315 około i to był poziom, który był dosyć oczywisty, bym powiedział. Tak samo mamy tutaj dół z tego knota, który był bardzo mocnym zjazdem 12 maja, więc ja bym tutaj po prostu zaznaczył sobie kanał taki lokalny, który powinien mieć sens, prawda? Szczególnie, że połowa tego kanału odbija się na jednym poziomie, więc ja bym powiedział, że to jest To jest taki jakby główny kanał, w którym jakby ten cały ruch w tą stronę jest jakby tym mniejszym kanałem. Ale no odbijamy się od połówki, zaraz do tego dojdziemy. Jeszcze zobaczmy sobie ewentualnie wolumen, jaki my tu mamy w tym całym kanale. No właśnie, straciliśmy punkt kontrolny i teraz odbijamy się od dolnej wartości wolumenowej, która jest równocześnie połową tego kanału i zobaczymy, co będzie dalej. Czy uda nam się tutaj odbić, czy też nie. Ja widziałem tutaj kilka, troszeczkę więcej jakby powodów do tego, żeby się odbić. Między innymi tutaj był, czekajcie, na jednogodzinówce, na 30-minutówce. Nie, tutaj jesteśmy poniżej S3, bardzo nisko, wsparcia numer 3 na 15 i na 30 jesteśmy pomiędzy S1 i S2. Aha, tak, dokładnie. Tutaj był CME Gap, proszę Państwa, który prawie został zamknięty. Ja bym powiedział, że on nie został zamknięty, dlatego czekam na jeszcze jeden dołek, żeby wejść ponownie. Przejdźmy sobie. Dobra, wolumen też w sumie, albo zostawmy wolumen, przyda się. VWAPy niestety są wszystkie powyżej, więc nic nam to nie da. Średnich kroczących na razie nie będę śledził, no bo mamy dosyć mocny zjazd. Plus teraz wejdziemy sobie na, zobaczymy sobie nasze punkty kontrolne. Bardzo ładne. Mieliśmy 10 w nocy, dzisiaj w nocy mieliśmy prawie że dotknięcie punktu kontrolnego na poziomie 29,473, tego 484, który był 480 tak naprawdę, który był otwarty i tu był lekki frontrunning, natomiast drugie dotknięcie miało reakcję, było lekkie podniesienie do góry, odbicie to znaczy, tylko że no jak widać, no niestety to nie był dobry moment na longa, więc tutaj ten frontrunning, pierwsze dotknięcie zawsze jest najlepsze, czy tam pierwszy nawet frontrunning, więc to już kasujemy. I następnie CME Gap, znowu mieliśmy frontrunning, znowu ktoś czekał na ten poziom, no bo był dosyć znany ten poziom, więc niestety, ale brakło nam tutaj dosłownie 21 dolarów z tego, co widzę, żeby zaliczyć to. No i ja też niestety nie załapałem się na tego longa, bo miałem troszeczkę poniżej, chyba 692 miałem order, bo miałem nadzieję, że złapiemy troszeczkę niżej tego CME Gapa, no ale niestety się nie udało. Ja go zostawiam cały czas, bo może być tak, że po prostu zjedziemy jeszcze raz niżej i na przykład dotkniemy sobie którąś z tych którejś z tych niżej położonych poziomów, na przykład 28 540 S2, z tym, że też te pivoty mają to do siebie, że one lubią właśnie wyjść sobie troszeczkę poniżej, więc możliwe, że to będzie 28 460 lub coś w tym deseniu. Natomiast też musimy pamiętać, że jakby ten long może nie być duży, może być po prostu lekkim odbiciem, tak jak mieliśmy tutaj odbicie od tego poziomu i to odbicie było tylko 1% i mieliśmy znowu zjazd o 3% prawie. No i teraz połowa kanału, lekkie odbicie o 1%, no i zobaczymy, czy znowu nie będzie zjazdu o jakieś 2%, czy może nawet do samego dołu tego kanału, 25 tysięcy lub 24 tysiące. Zobaczymy, czy też ten CME Gap i punkt kontrolny zostanie zamknięty z tych 23 tysięcy. To akurat jest dawien, dawien dawna z 24 grudnia 2020 roku, więc dawno, naprawdę dawno, z początku cyklu tak naprawdę. Wybaczcie mi bardzo, mam nadzieję, że ktoś na słuchawkach nie ogłuchł teraz. Aha, jeszcze dlaczego mieliśmy ten zjazd? No ten zjazd, powiem wam, był do przewidzenia troszeczkę przez ten trójkąt, którym ja nie lubię handlować, bo jakby nie mam wystarczająco dużo danych, czy te trójkąty mają jakieś faktycznie dobre odniesienie do tego, czy warto jest shortować, czy longować. Wiem, że mówiłem wczoraj na odcinku, że jeżeli byłby dołek, to bym longował, jeżeli byłaby górka, to bym shortował. No ale zobaczcie, jaką mieliśmy głupią sytuację. Zobaczmy sobie to na 5-minutówce. Mieliśmy tutaj dokładnie, nawet nie było żadnego odbicia na 5-minutówce, czyli tylko prosty zjazd w dół. Więc wystarczyło poczekać parę minut i przekonać się, że tutaj jakby nie było żadnej możliwości zlongowania tego, no bo nikt nie robi sobie stop lossa, może nie powiem, nie mogę powiedzieć nikt, ale mało osób robi sobie stop lossa tak dużego, żeby zgarnąć sobie powiedzmy sobie 1% do góry, do sufitu, który tutaj był. Więc ja tutaj nawet nie longowałem nic. Natomiast jeżeli chodzi o shorta, to podobna sytuacja. Mieliśmy piątkę, która mocno się przebiła i od razu wróciła z powrotem i to był retest. I gdybym był przy komputerze, ale nie byłem, no bo spałem, to ten retest miałby większy sens. I wtedy byśmy sobie go trzymali, trzymali, trzymali i byśmy w końcu zjechali na dół. Ale ja też nie lubię handlować z krzywych, z linii trendu, nie lubię handlować z trójkątów i takich różnych niepoziomych linii. <laughs> Wolę sobie na przykład nawet zaznaczyć prostą linię, sufit albo podłogę i zobaczyć, czy mamy jakiś retest z tym związany. W takim przypadku byłoby to na przykład, dobre są te wszystkie kwadraty, prostokąty, przepraszam, gdzie możemy po prostu widzieć, że jest jakieś dotknięcie, odbicie, zjazd na dół i wtedy mamy jakąś reakcję, prawda? I warto jest sobie poczekać, zobaczyć, że jednak cena wraca. I pięciominutówka tak naprawdę może wystarczyć, powinna wystarczyć do tego, żeby podjąć decyzję, że zjeżdżamy na dół. I tutaj cały ten ruch, musicie przyznać, że był mocno, mocno fałszywy, to znaczy tu był lekki fałszywy short, fałszywy long, tutaj w ogóle lekkie dotknięcie, długi knot, no i tutaj znowu lekkie wyjście dołem, potem górą i nagle przebicie mocno w dół i takie coś już widzieliśmy wcześniej na Bitcoinie i to się zdarza dosyć, może nie często, ale gdy już mamy coś, taki trójkąt, to nigdy on nie jest taki idealny, nigdy on nie jest prosty, no bo to by było za proste, wiecie, o co chodzi. Więc w przypadku, kiedy mamy taki pionowy zjazd, to możemy się spodziewać, że ten pionowy zjazd zazwyczaj nie będzie ostatnim. To po prostu lubi być cykliczne, nie cykliczne, tylko powtarzalne i ten zjazd nastąpi jeszcze raz, prędzej czy później, więc w takich momentach po prostu szukamy mocnego odbicia tam, gdzie ludzie cały czas łapią ten spadający nóż, to my wtedy shortujemy, kiedy widzimy jakąś reakcję i czekamy i do jakiegoś konkretnego poziomu czekamy. Aktualnie sobie troszeczkę poskalpowałem, jeżeli chodzi o ten dolny ruch, bo tutaj już się cena trochę uspokoiła i tutaj było idealne odejście od 618 w tym miejscu. Nawet tutaj był lekki frontrunning, ale tutaj już się udało i mieliśmy całkiem dobrą pompę. Widzicie, że reakcja była dosyć mocna, 0,7%. Przepraszam jeszcze raz. Teraz się już chyba trzyma lepiej. Dobra. No i teraz znowu lekkie odbicie w dół i cały czas jesteśmy w takim mini kanale, który pewnie zaraz się skończy. Natomiast pytanie brzmi, jak to się zakończy właśnie ten cały ruch, bo jakby wiem, że teraz to jest zupełnie odwrotność tego, co powiedziałem wcześniej, no ale mamy coś takiego i podejrzewam, że to się może skończyć po prostu kolejnym zjazdem na dół, czyli znowu będziemy mieli coś takiego pewnie. No ale to zobaczymy, czy będzie jakaś podwójna górka, czy też nie. Tak samo warto pamiętać o tym, że tutaj mamy jeszcze poziom jakiegoś tam wsparcia oporu, więc możliwe, że ten opór będzie gdzieś w tym miejscu. Więc możliwe, że zobaczymy podobną sytuację, albo po prostu od razu zjedziemy, nie wiem. Poczekamy, zobaczymy. Ja też czekam na longa przy CME Gapie i zobaczymy, czy to się uda. A jeżeli nie, no to 25 tysięcy, 24 tysiące, coś koło tego. Zobaczmy sobie jeszcze to.
No, prawie, prawie o to chodziło. Musiałem to przeciągnąć tutaj chyba trochę. Nie wiem. Musiałem to traktować jako jeden ruch chyba. No i zobaczymy, czy zjedziemy poniżej. Później będziemy robić kolejną akumulację Wyckoffa. Jeszcze tylko rzucę okiem na BNB, bo tutaj troszeczkę się działo dzisiaj. BNB dosyć mocno się odbiło. Ja też sobie już zamknąłem tego longa, którego miałem. Otworzyłem sobie go 29280 tutaj i zamknąłem go na prawie suficie, na zamknięciu świeczki praktycznie, tak tutaj. 8% udało się zrobić z tej formacji, ale z tego co widzę, no to ten trend wzrostowy wcale nie może się teraz zakończyć. To znaczy nie musi się teraz zakończyć i zobaczymy, czy dojedziemy do punktu C, czyli do 11 tysięcznych. Zobaczymy, zobaczymy. Jeżeli by tak było, to wtedy zjazd 30%. No, wygląda to dosyć ciekawie, bym powiedział, ale tak jak mówię, no te formacje są jakie są, one muszą, mogą być, nie muszą. Także to nie jest nic pięknego, idealnego. Warto skorzystać z tej okazji. Dobra, żegnam się z wami, nie przedłużam i zaczynamy jutro weekend. Nie, czekajcie, dzisiaj chyba zaczynamy weekend. Co dzisiaj jest za dzień? Piątek, tak, piątek zaczynamy, więc CME Gap będzie prawdopodobnie za niedługo. Jak to tam wygląda? Tak, za godzinę zamykamy sobie sesję, więc zobaczymy, gdzie będzie kolejny CME Gap. Prawdopodobnie <laughs> bardzo blisko tego poprzedniego, więc albo będzie to dobre wsparcie, albo mocny opór, ale zazwyczaj działa to jak magnes na zamknięcie, więc raczej ten magnes bym powiedział. Dobra, kończę, żegnam się, pozdrawiam Was serdecznie, miłego weekendu Wam życzę, no i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku całkiem niedługo. Trzymajcie się i hej.